Już wyciągam. Skorpiony. Skorpiony. No i zobaczymy przewodnik dla skorpionów na zaćmienie słońca w Baranie. Także jeszcze raz, o co jest walka teraz, o co teraz, w czym jest takie wielkie uzdrowienie. Zapraszam do czytania kolektywnego. Mam nadzieję, że obejrzeliście ten wstępik maluteńki, który jest chyba teraz przy każdym znaku, nie wiem. W każdym bądź razie zapraszam. Kanał Spokojnie tylko Astrologia. Filmik nazywa się Siła Instynktu nów w Baranie, 8 kwiecień. Tam przez pierwsze 6 minut dajcie szansę temu filmikowi, jeśli ktoś... I zachęcam, obejrzyjcie do końca. Ja jeszcze nie obejrzałam, ale tam znalazłam odpowiedzi na swoje po prostu pytanie, co teraz się przepracowuje. Nie dotyczy tylko rodu, ale też kolektywów różnych i naszego uczestniczenia w różnych kolektywach. No i zobaczymy tą energię wielkiego uzdrowienia. Polityka. Dzielenie się. No zobaczymy. To, co się dzieje, gdzie prowadzi? Gdzie ma prowadzić skorpiony? Ta polityka tutaj w którymś znaku była, więc warto sobie tak zwanie zajrzeć, gdzieś już była ta polityka tutaj. To jest taka energia wyjścia tak zwanie do innych, pewnej ugodowości, pewnej po prostu tak zwanej postawy też, tak? Pewnego wszystkiego tego, co się wiąże też z jakąś dyplomacją, z jakimś ułożeniem się, tak? O, z tym, w jaki sposób jesteśmy ugodowi, czy też nie jesteśmy ugodowi też, tak? Czy w jakiej postawie, tak jakby na zewnątrz po prostu tak zwanie świata, tak? To z czym, co, po co i na co wychodzimy, tak? O, z naszą po prostu postawą. Dobrze, dokąd? Siódemeczka mieczy. Niechęć tak zwanie do walki, tak? Niechęć do... Nie działanie wtedy, kiedy można, tak? Już ta siódemka mieczowa już się pojawiała tutaj w kilku co najmniej rozkładach, czyli tak jakby wyjście tak zwanie, dokąd to zaćmienie prowadzi, do zawalczenia, do pewnego to właśnie niepoddawanie się też, tak? Nie układanie się w pewnych możliwościach, ale jednocześnie wykazanie gotowości też, tak, żeby zawalczyć tak jakby o to, co jest tak jakby rzeczywiście tak zwanie ważne, zwłaszcza w kontekście uzdrowienia, tak? O. Zobaczmy też tak, co będzie Wam pomagało. O.
Energia zmiany, takiej totalnej zmiany, możliwość też tak zmiany i transformacji ogromnej, tak? A co będzie przeszkadzało? Szósteczka kielichów, tak? Odwrócona, czyli pewna punkt wyjścia. Co może zwieść, odciągnąć od tego przepracowania? Piątka mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Giermek mieczowy. Co niestety odchodzi do przeszłości, weźmy. Trójka monet. Zamknięcie pewnych spraw, pewnych opcji. Dlaczego tego doświadczają? Dziesiątka kielichów odwrócona. Tak. I tutaj powiedziałabym, kochane skorpiony, chęć takiego zmiany, podążanie tak jakby za pewną zmianą. Przy śmierci to jest też tak, czy my chcemy, czy nie chcemy, to pewne rzeczy po prostu i pewne sprawy się muszą zadziać w jakiś sposób na różnym etapie naszej świadomości, czy naszego tak zwanie ułożenia się. Jest tutaj też tak jakby, bo jest dziesiątka buław odwrócona i jest też dziesiątka kielichów odwrócona, gdzie to są karty, które mówią o tym, tak jakby też o tej dziesiątce buław, bo ona już też pojawiła się w którymś rozkładzie, gdzie ona mówiła, że chcemy coś zrzucić tak jakby z siebie, odrzucić tak zwanie i podążać tak jakby biec do przodu ku nowemu życiu, ku nowej po prostu możliwościom też, tak? O. I tutaj jest piąteczka mieczowa, która mówi o tym, że to, co może zwieść też, tak, że wydaje się, że coś zyskaliśmy też, tak, że coś zyskaliście, że coś chwyciliście też, tak, ale zostawiacie, tutaj zostaje jakiś ślad, tak, po tym skorzystaniu też tak jakby z czegoś, też tak ułożeniu się. No tutaj jest potrzeba po zdobyciu czegoś, tak, a tutaj jest generalnie tak jakby ta energia piątki mieczy bardzo do siódemki mieczowej, zobaczcie, jakże podobna. A siódemeczkę mamy tutaj, czyli bardziej wygląda jak piątka. W każdym bądź razie tutaj jest tak, nam się wydaje, że coś zdobyliśmy i możemy uciec, możemy odejść też tak jakby tego, a zostawiamy po prostu po sobie ślad też, tak? I już też nie biegniemy z tymi czterema mieczami, tylko z jednym, ale też tak. Zobaczcie, że w różnych piątkach tarotowych jest różna ilość tak zwanie tych mieczy. Czasami zostają dwa, tutaj ona też jest tak zwanie inna, tutaj zostaje tak zwanie cztery miecze też, tak? Czyli znowu tak jakby opcja, którą trzeba będzie tak zwanie uzdrowić jeszcze, tak? Inaczej na to po prostu tak zwanie spojrzeć. Zakończyły się pewne tak zwane możliwości, tak? O co warto jeszcze tak jakby zawalczyć, co jeszcze tak zwanie, żeby coś się nie domknęło też, tak? Sprawa jest bardziej tak jakby skomplikowana też, tak? I pewna opcja tak zwanie w pewnym zakresie, ona już się tak zwanie kończy, można wyjść na prostą, ale trzeba będzie rozpocząć tak jakby nową aktywność, tak? I ta aktywność tak zwanie w waszym życiu w wielu różnych sprawach będzie mówiła o tym, czy jesteście gotowi zawalczyć, trzymać, chwycić tak jakby ten miecz w odpowiednim po prostu momencie i pójść do przodu. Gdzie wtedy by to was to zaprowadziło?
Do skorzystania z własnej mądrości, z mądrości kapłanki odwróconej, czyli tego, co wiemy w plusach i minusach, tak? O, pewnych kapłanka odwrócono, zawsze mówiłam na plusie też, tak? Czy minusie, czy w neutralu. Ona mówi skorzystanie i weryfikacja swojej własnej wiedzy, tego, co tworzy nas i buduje też, tak? To jest związane też z postawą tak zwanie, tak jakby tej kapłanki, tego, jak traktujemy swoją mądrość też, tak? Czym ona po prostu tak zwanie jest, tak? O. Energia przeszkadzająca to szóstka po prostu tak zwanie kielichów, czyli zostawienie też tak jakby czegoś i przejście tak zwanie w nową tak zwanie możliwość też, tak poprzez niechęć tak jakąś, poprzez chęć znowu zaczęcia czegoś po prostu tak zwanie od nowa, w oderwaniu od przeszłości, od starego życia, tak? O, od tego, co się kiedyś działo, tak? Od tego wszystkiego, co jest nadal w jakiś tam sposób aktywne. Punkt wyjścia do innych wasz. Dziesiątka mieczy, trzy dziesiątki, tak? No i dalsza praca tutaj zostaje. Natomiast ja bym powiedziała tak, ta dziesiątka mieczowa to zmiana konstrukcji, wyjścia też, tak? I tutaj tak zwane zobaczenie, że jest jakiś i każdy musi sprawdzić, na jakim poziomie ma swoją tak zwaną tą barierkę ochronną też, tak, żeby wejść po tych schodach albo też zejść z nich, tak? O. I to są już takie bardzo specyficzne tak zwane aktywności. Zobaczymy, o co warto zawalczyć. No, podpowiedź do tych dziesiątek. As mieczy odwrócony. To jest taka opcja zawalczenia o coś też, tak? Gdzieś as mieczy odwrócony mówi o tym, czy chcemy, czy nie chcemy, powinniśmy się odwoływać i działać aż do skutku, tak? Pewnego, a nawet kiedy w jakiś tam sposób nasze jakieś odwołanie, czy wyjście wasze nie zadziała też, tak? I to, co się okaże z tym, co dostaliście, to i tak z tym będzie trzeba w jakiś sposób tak zwanie, przepraszam, przynajmniej żyć, czy funkcjonować, tak? O. Dziesiątka mieczy kielichów odwrócona mówi o pewnej zmianie, o wejściu też, tak? Do innego, nowego świata, do nowego układu, tak zwanie as monet, nadanie, wejście tak jakby w nowy bieg rzeczywistości też, tak? Ona mówi też w jakiś... Ewidentnie jest jeszcze tak zwane wejście w nowy, tak zwany obieg, w nową opcję też, tak? Niosąc tak zwanie albo nie widząc też, tak, że niesie się jeszcze jakąś przeszłość też, tak, która w czwórce mieczowej odwróconej, więc i tak trzeba będzie coś po prostu tak zwanie uzdrowić, wyjść albo bardzo mocno pilnować, żeby czegoś nie zepsuć też, tak? O. To są tutaj tak zwane te aktywności życiowe. Zobaczmy podpowiedź od duszy.
Sprawiedliwość odwrócona. To jest coś, tak jakby, to jest taka energia, która mówi, zawsze mówi tak jakby, że pewne rzeczy też tak, że albo coś jest sprawiedliwością, albo nią nie jest, tak? O. I trzeba rozróżnić pewne tak zwane, to jest tak jakby to opcje, czy jakby, czy prawo jest sprawiedliwością, tak? I czy sprawiedliwość jest po prostu zawsze prawem, tak? Niestety nie zawsze jest, tak? I tutaj jest tak zwane wszystko to, co jest tak jakby związane ze sprawiedliwością, jest pewnego rodzaju założeniem, tak? Z którym trzeba będzie się po prostu tak zwanie skonfrontować na nowo, tak? Ułożyć, tak? Albo to, że tak zwanie omijamy pewne rzeczy, pewne konsekwencje, nie znaczy, że zostaliśmy z czegoś po prostu tak zwanie zwolnieni, tak? O. Ale też sprawiedliwość odwrócona mówi, że trzeba mieć się zawsze na baczności też, tak? Albo pilnuj tego też, tak? Żeby czegoś nie zepsuć, tak? Trzeba stale kontrolować. W zdrowiu sprawiedliwość odwrócona bardzo często mówi stale miej ze sobą ciśnieniomierz, glukometr też, tak? Czy tą pompę insulinową. Stale musisz mieć się po prostu tak zwanie na baczności. To jest też tak jakby ten punkt. Co dobrego tak jakby tutaj jeszcze zachęta, marchewka, tak jakby do tego, księżyc. Idzie nowy cykl, całkiem nowy cykl, tak jakby jeśli chodzi tak zwanie o Was, jest szansa, czy jest szansa na wprowadzenie tak jakby i skorzystanie z tego nowego, czyli wyciągamy Jest możliwość spełnienia marzeń, też tak ułożenia, ale przy pewnej rodzaju aktywności, przy ułożeniu się, dlatego że tutaj generalnie będzie przeszkadzało wybranie, tak jakby to jest kapłan tutaj, tak, że w nowym cyklu tak jakby wybranie spełnienia marzeń albo skonfrontowanie się z tym, czego się nie widziało, albo to, co w jakiś tam sposób myślało się, że jest takie piękne. I wiecie, jak ta piękna kobieta <laughs> nieznajoma i ten piękny mężczyzna, tak? Czasem jest fajnie, póki buzi nie otworzy, tak? Czy też spełnienie jakiegoś marzenia, wyjście za tym, o matko, to chciałam, to chciałam, chcę też tak jakby tak samo też, tak? Nowe możliwości, obietnice też tak jakby pewnej wspaniałości też, tak? W końcu, że widzę to, już potrafię określić to, czego w ogóle chcę, tak? Natomiast tak zwanie z tym wszystkim, kochane skorpiony,